Bardzo serdecznie Was witam na kolejnym odcinku Słowiańska na Problemy. Tym razem zestaw ćwiczeń ułożony specjalnie dla różnych problemów z relacjami. Więc jeśli masz problemy z relacjami w rodzinie, w pracy, wśród znajomych, jeśli czujesz, że coś nie gra, jeśli nie możesz się z kimś dogadać, są jakieś problemy w komunikacji między wami, e, jakieś napięcia, to ten zestaw będzie dla Ciebie. Więc zapraszam, poćwiczmy, e, zobaczysz, jak to na Ciebie podziała. Jeśli czujesz, że to jest zestaw dla Ciebie i że jest Ci potrzebny na ten czas, możesz sobie postanowić, że będziesz ćwiczyć go codziennie. Zalecam ćwiczenie codziennie przez czterdzieści dni i zobaczysz, jakie to przyniesie efekty cudowne <laughs> i co się zacznie dziać. Zapraszam. Dobra. Więc zaczynamy od pozycji świata górnego, stopy na szerokość bioder, zewnętrzne krawędzie równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka. Kolana zawsze lekko ugięte. Nadgarstki na nadnerczach. Można to osiągnąć poprzez podłożenie sobie całej dłoni pod łopatkę i dołożenie nadgarstka drugiej pod spód. To jest dobra wysokość. Dłonie są luźne, skierowane na dół. Łokcie maksymalnie do przodu, wyciągnięta klatka piersiowa, szyja łabędzia, broda do góry i patrzymy w dal. I w tej pozycji będziemy stawać na jednej nodze. Kolana, przepraszam, kolana razem na tej samej wysokości, stopa flex. I będziemy ciągnąć ręce do pączka, ściągając łopatki, masując pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka kwiatowego nad głową, lekko ugięte łokcie, maksymalnie do tyłu, broda do góry. I w tej pozycji z wdechem wspinamy się na palce, dając biodra maksymalnie do tyłu, z wydechem opadamy na całą stopę i będziemy odstawiać nogę zaraz. Dobra, więc tak, wdech, pupa do góry, wspięcie na palce, wydech, opad na całą stopę, powrót rąk, Gdzieś się zachwiałam, widzicie? Odstawienie nogi. Wdech i wydech. Biodra maksymalnie do przodu. Dla równowagi. I noga. Kolana razem, stopa flex. Ręce. Masują nasze ciało. Po wszystkich gruczołach dokrewnych. Teraz pupa do góry, wspięcie na palce. Wracają ręce. Wraca noga. Biodra do przodu. I noga. Ręce. Pupa. Powrót rąk. Odstawienie nogi, biodra do przodu, wdech i wydech. I noga. Pupa. Odstawienie. Jeszcze raz na jedną i na drugą stronę. Ja robię z Wami trzy powtórzenia, ale możecie zrobić dowolnie dużo. Przynajmniej trzy. Ostatni raz. I pupa. Odstawienie. To był świat górny, krąg siódmy. Teraz przechodzimy do świata średniego. Pozycja wyjściowa świata średniego. Rozstawione kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Nadgarstki znów na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry. Świat średni, krąg pierwszy. Znów będziemy się masować, ściągając łopatki, masując węzły chłonne pod pachami, zagarniając biust i rozmasowując wszystkie grudy, które się tam robią. Masujemy po mostku, po grasicy, po szyi, po tarczycy i po twarzy i głowie, po przysadce i szyszynce. Do pączka kwiatowego nad głową i w tej pozycji zostajemy przez moment, medytując, kontemplując, myśląc o intencji na te ćwiczenia.
Ale także poczuj, jak w tej pozycji przepływa przez Twoje ciało energia od ziemi przez Twoje ciało do góry i od nieba przez Twoje ciało do ziemi. Wracają ręce. Wdech i wydech. I ręce. I zostań, oddychaj, patrz w dal. I z powrotem. Jeszcze raz. Masuj swoje ciało z miłością i powrót. Przechodzimy do świata dolnego. Zrób sobie miejsce przed sobą na macie. Przejście jest znowu z automasażem. Teraz schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą i schodzimy do opadu, kierując środek ciężkości do przodu. E, tutaj robi się siodełko, puszczacie luźno lędźwie, puszczacie luźno brzuch. Wychylenie do przodu, takie trochę jakbyśmy się chciały przewrócić do przodu, ale broda do góry nie opiera się na dłoniach, patrzymy przed siebie w dal. Świat dolny, krąg drugi. W tym ćwiczeniu będziemy podnosić nogę tak trochę jak sikający piesek. Z tym, że tak, stopa flex i mniej więcej na tej wysokości co kolano, żebyście nie robiły czegoś takiego. To jest odwiedzenie nogi w biodrze. Wytrzymujemy chwilę, oddychamy. Powrót, wyrównaj pozycję. Wdech i wydech. I druga noga to samo. Stopa flex, kolano do góry. Odstawienie. Wdech i wydech. I noga.
Powrót. Noga. Powrót. Noga. Powrót. Noga. Powrót. Zawsze po pozycji dolnej przechodzimy na chwilkę do pozycji dziecka. Złącz ze sobą kolana, podkul pod siebie kość ogonową, połóż czoło na ziemi, ramiona wzdłuż ciała i zrób trzy głębokie wdechy i wydechy, kierując oddech i uwagę w lędźwia. I powolutku, zaokrąglając plecy, podnosimy się do pozycji skały, do siadu klęcznego, głowa podnosi się na samym końcu. I idziemy z powrotem do świata górnego. Pozycja wyjściowa świata górnego, stopy na szerokość bioder, równolegle do siebie, duże palce troszkę do środka, kolana lekko ugięte, nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry. W tej pozycji robimy skłon do przodu, broda ciągnie, patrzymy przed siebie i teraz wspięcie na palce z wdechem i pupa do góry. Wydech, opad na całe stopy, podniesienie ciała do góry i przeniesienie bioder maksymalnie do przodu. Świat dolny, krąg dziewiąty, świat górny, krąg dziewiąty. I skłon. Góra. Podniesienie do góry. Jeszcze skłon. Biodra do góry, wspięcie na palce. Powrót i podniesienie. Biodra do przodu.
I znów skłon, cały czas ugięte kolana. Biodra do góry z wdechem, opad z wydechem, podniesienie się do góry, wdech i wydech. Jeszcze. I ostatni raz. Przejście do pozycji świata średniego. Świat średni, krąg szósty. Pozycja wyjściowa świata średniego. Klęk. Kolana na szerokość bioder lub troszeczkę szerzej. Łokcie na, nadgarstki na nadnercza, łokcie do przodu. Broda do góry i patrzymy w dal. I teraz łączymy ze sobą stopy. Jedną rękę ściągamy łopatkę, masujemy pachę pod biustem, po mostku, na kark. Robimy skręt w stronę tej podniesionej ręki i taki skłon trochę do boku, trochę do tyłu, żeby pod łokciem spojrzeć w niebo. Otwieramy klatkę piersiową i oddychamy. Góra, odkręcenie, powrót ręki. Rozstawienie stóp. Wdech i wydech. I łączymy stopy. Druga ręka. Masujemy. Skręt, skłon. Otwórz klatkę piersiową, popatrz pod łokciem w niebo. I powrót, odkręcenie. Wraca ręka, masując Twoje ciało. Rozstawienie stóp. Wdech i wydech. Stopy. Ręka. Skręt, skłon. Góra. Rozstawienie stóp. I stopy. Ręka. Skręt, skłon. Góra.
Rozstawienie. I połącz stopy. Ściągnij łopatkę, pomasuj pachę pod biustem, po mostku, na kark. Skręt, skłon. Góra. Rozstawienie. I jeszcze. Stopy. Ręka. Skręt, skłon. Góra. I rozstawienie. Będziemy przechodzić do świata dolnego. Zrób sobie znowu miejsce na macie przed sobą. Znowu przechodzimy ze świata średniego, czyli ściągamy łopatki, masujemy pachy pod biustem, po mostku, po szyi, po twarzy, do pączka kwiatowego nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, łączą się grzbiety nadgarstków pod brodą i schodzimy do opadu. Środek ciężkości do przodu, luz w lędźwiach, luz w brzuchu, siodełko w lędźwiach, broda do góry, patrzymy przed siebie. I ćwiczenie to jest świat dolny, krąg trzeci. Wystawiamy do boku prostą nogę. Kąt prosty między nogą a stopą, cała stopa na ziemi. Zostajemy w wychyleniu do przodu i chwileczkę oddychaj, zostań w tej pozycji. I powrót nogi. Wyrównaj pozycję wyjściową, obrócę się przodem do Was. I druga noga. Powrót. Wyrównanie pozycji. Z wychyleniem do przodu, broda do góry, luz w lędźwiach, luz w brzuchu. I noga. Powrót. Noga. Powrót. Jeszcze raz. Noga.
Powrót, wyrównaj pozycję wyjściową. I ostatni raz noga. Powrót. Przejdź do pozycji dziecka na moment, złącz ze sobą kolana, podkul kość ogonową pod siebie, połóż czoło na ziemi, ramiona wzdłuż ciała, trzy długie wdechy i wydechy ze skierowaniem uwagi i oddechu w lędźwia. I powolutku, zaokrąglając plecy, podnieś się do góry, głowa na samym końcu. Przechodzimy do pozycji skały, do siadu klęcznego. Zostało nam ostatnie ćwiczenie na dzisiaj. To jest ćwiczenie ze świata górnego. Świat górny, krąg pierwszy. Pozycja wyjściowa świata górnego. Stopy na szerokość bioder, duże palce troszkę do środka, lekko ugięte kolana, nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, broda do góry. Ta pozycja nazywa się przepływ energii, więc możesz sobie wyobrazić ten przepływ energii przez Twoje ciało w czasie praktyki tego ćwiczenia. Polega ono na tym, że tak jak stoimy, wspinamy się tylko na palce, podnosząc biodra maksymalnie do tyłu, pupa do góry, kolana cały czas ugięte. Z wydechem opadamy na całe stopy i przenosimy biodra maksymalnie do przodu. Wdech i wydech. I pupa do góry z wdechem. Opad na całe stopy, wydech. I wdech, wspięcie na palce, pupa do góry. Wydech, opad na całe stopy, biodra do przodu. I wdech, pupa do góry. Wydech, opad na całe palce. Ostatni raz. Wdech i wydech.
Dziękuję Ci bardzo za te ćwiczenia. Jak zwykle możesz robić powtórzenia co najmniej trzy, a w górę nie ma ograniczeń. Tak jak czujesz, jak podpowiada Ci Twoje ciało, Twoja intuicja i Twoje potrzeby. Jeśli masz e, problemy z relacjami i bardzo chcesz je rozwiązać, możesz ćwiczyć więcej niż trzy razy każde ćwiczenie. Trzy razy na każdą stronę. E, cudownej praktyki, ćwiczcie, dawajcie znać, jak jest, jak Wam jest po tych ćwiczeniach, jak się czujecie, jak co się dzieje, jakie cuda się dzieją w Waszym życiu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!